Za chwilę zaczynamy rozgrzewkę.
Dzisiaj biegniemy w biegu kobiet i promujemy profilaktykę piersi, tak dziewczyny? Dbamy o piersi <laughs> i zawsze jesteśmy pierwsi na mecie.
Fajna imprezka i można pobiegnąć.
Spotykamy się po raz czwarty na biegu Zawsze Pierwsi, organizowanym przez panią Anię Urbanik. Pani Aniu, to jest organizatorka! To jest organizatorka! W tym roku pani Ania zdecydowała, że podczas biegu będziemy zbierać pieniążki dla Krystianka Glekota na leczenie jego choroby, więc tak naprawdę biegamy, promujemy raka piersi, aktywność fizyczną i biegniemy z sercem dla Krystianka.
Brawo! Bieg jest dzisiaj dedykowany przede wszystkim kobietom, żeby dbały o siebie, żeby badały piersi, ogólnie o profilaktykę zdrowia. I bieg jest pod hasłem Zawsze pierwsi przed rakiem piersi.
Bieg zdrowotny, ale też zawsze możemy pomóc. Jesteśmy dzisiaj jak zwykle dla Krystiana Klekota. Zbieramy 16 milionów na jego terapię genową w USA, więc przy okazji zdrowotnego biegu i fajnej inicjatywy możemy wesprzeć tą zbiórkę.
Jest to dla nas bieg fajny i jesteśmy wdzięczni za to, że możemy się udzielić w takim właśnie biegu, żeby pomóc Krystiankowi.
Oczywiście działamy zawsze. Wszystkie prozdrowotne akcje są cenione, także jesteśmy z drugim LO.
Tak, oczywiście ja zawsze sercem z kobietami, tym bardziej dzisiejsza akcja bardzo potrzebna, profilaktyka piersi. Myślę, że to jest temat, o którym warto mówić i dziękuję tutaj organizatorom, że podjęli się tego tematu.
Uważam, że świetna inicjatywa. Powinniśmy propagować świadomość kobiet, badajmy się, zapobiegajmy i jednoczmy się z tymi kobietami, które doświadczyły choroby.
Zawsze pierwsi przed rakiem piersi. Natomiast Europa Donna tu też jest, ponieważ uważamy, że Twoje zdrowie potrzebne jest Tobie i Twoim bliskim. I to przypominamy, badajcie się, panie, po prostu badajcie się, bo życie jest jedno.
Cieszymy się, że bierzemy udział w dzisiejszym biegu. Widać, że kobiet jest dużo, a jak ktoś mądry kiedyś powiedział, siła jest kobietą i widać tą siłę dzisiaj na chodniku.
Oczywiście zapraszam na piątą edycję w przyszłym roku.
Startujemy na 5 km po wałach dębickich. Zapraszamy serdecznie tutaj. Jeżeli ktoś może, również zbieramy na Krystiana Klekota. Każda złotówka się liczy, więc zachęcamy do wsparcia przy dzisiejszym biegu. Zawsze pierwsi.
1, start! Jeszcze szybkie zdjęcia.
Dobra para z ostatniej nie tylko. Rączki w górę śpiewamy, długa droga. Długa droga z tobą miła, żebyś ino nie lubiła. Śliwowicę wypijemy, na wesele szykujemy w górę. Długa droga z tobą miła, żebyś ino nie lubiła. Śliwowicę wypijemy, na wesele się szykujemy. I...